Wiesz, że trzeba odejść. Dlaczego wracamy do źródła swoich krzywd? Trzeba odejść i nie wracać do miejsca, w którym jest się źle traktowanym, dręczonym, poniżonym i wyśmiewanym. Czy ofiara toksycznego związku tego nie rozumie? Owszem, rozumie. A jednak za każdym razem wraca tam, gdzie jest źle traktowana. Ludzie wokół najpierw współczują, próbują pomóc, doradzić, potem odwracają się i wzruszają ramionami. Przecież wszystko jest takie łatwe. Trzeba tylko odejść i nie wracać. Ale człowiek zawsze wraca do toksycznego związku, by go naprawić. Kieruje nim poczucie winy i odpowiedzialności za wszystko, co się dzieje. Nie zdaje sobie z tego sprawy, ale myśli, że ten zły, toksyczny związek to jest właśnie jego wina. Trzeba pomóc toksykowi, trzeba go wyleczyć i wszystko będzie dobrze. Przecież można się jeszcze bardziej postarać i lepiej komunikować, bo skoro jestem tak źle traktowana, traktowany, to znaczy, że to moja wina. Co gorsza, mimo odczuwania dyskomfortu, osoba źle traktowana w związku często nie potrafi odciąć się od tej wyniszczającej relacji. To właśnie przekonanie u ofiar narcyzów, że wszystko zależy od ich wysiłku w tej relacji, sprawia, że wykazują niesamowitą cierpliwość, siłę woli, podejmują niewiarygodne wysiłki, by uratować taki związek z alkoholikiem, tyranem, osobą toksyczną. Trochę odpoczną, wyleczą rany, a potem wracają znowu tam, gdzie czeka ich cierpienie. Jeszcze trochę i wszystko się ułoży. Albo czeka mnie bohaterska śmierć. Są tylko dwa sposoby, żeby to powstrzymać. Albo dawka ciosu od narcyza okaże się zabójcza i nas powali, i człowiek stanie się niepotrzebny dla tych, którzy nas męczyli. Albo nastąpi zrozumienie tej sytuacji, że nie ma winy i nie ma żadnej naszej odpowiedzialności. Nigdy nie zmienimy toksyka i nie możemy wciąż czekać na inne zachowanie wobec siebie, niezależnie od swojego starania. Pamiętajcie o tym, proszę.